Czy chciałbyś, chciałabyś, żeby twój normalnie wyglądający smartfon się otwierał? Ja bym chciał. I szczerze mówiąc, Huawei Mate X2 jest najbliżej tego, czego oczekuję dzisiaj od składanych smartfonów. Tylko że się nie składa jedną ręką. Kiedy widzimy taki smartfon, z jednej strony wyglądający całkiem normalnie, z drugiej strony też wyglądający całkiem normalnie, ale jednak rozkładający się, to przychodzi nam do głowy Z Fold 2 od Samsunga. Tyle tylko, że Z Fold 2 nie jest idealnym składanym smartfonem. Zacznijmy od tego ekranu, wyświetlę coś jasnego, żeby było widać, o co mi chodzi. Z tej strony przecież to jest strasznie grube i też czuję się, że on jest grubszy z tej strony, a cieńszy z tej strony. Jak popatrzycie na niego w ten sposób, może bardziej w ten sposób, to wygląda jak taka dziwna torebka do futurystycznego stroju. Raczej dla kobiet. I teraz wchodzi sobie Huawei, który jest dziwny, jak jest rozłożony, bo tu jest gruby, a tu jest cienki. Ale jak jest złożony, ten ekran jakby wjeżdżał w zagłębienia. To jest w dużym przybliżeniu ekran Z Folda, a to, po złożeniu oczywiście, jest ekran nowego Huawei'a. Może tego nie widać w mojej prezentacji, ale chodzi o to, że ekran Huawei'a składa się bardziej jak taka kropla wody. On jest tutaj, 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 a potem jest taki rozszerzony. I to rozszerzonko się chowa w tym zawiasie w jakiś sposób, który mimo tego, że tam jest ta większa kropla, udało mu się być węższym niż zawias Samsunga. To wygląda, jakby to był ekran do przewijania bardzo długich stron internetowych albo oglądania bardzo filmowych filmów na smartfonie. A to wygląda jak ekran smartfona po prostu. I to mi się zdecydowanie bardziej podoba, a tak niewiele tak naprawdę zostało zmienione. Po prostu ten jest szerszy. Tutaj jest tak olbrzymia dysproporcja, że wiesz, że biorąc ten smartfon do ręki, musisz go rozłożyć. I pewnie dlatego tutaj na górze jest kamera, bo po prostu bierzesz ten smartfon, rozkładasz, no i Face ID odblokowuje. Tutaj tej kamery nie ma. Akurat generalnie, jeżeli chodzi o funkcję odblokowywania, to te smartfony są dość podobne, żeby nie powiedzieć, że działają tak samo, ponieważ jeden i drugi z boku ma czytnik linii papilarnych. Wystarczy wcisnąć ten czytnik przy rozłożeniu i niepotrzebna jest ta kamera z przodu. Mi się bardziej podoba rozwiązanie bez kamery, bo zakładam, że ktoś, kto kupuje w ogóle smartfon, który się składa, chce mieć trochę smartfon, trochę tablet. I w tym przypadku to działa, w tym przypadku to działa trochę mniej. Samsung był też więcej razy złożony niż Huawei i z tego może wynikać fakt, że tutaj zdecydowanie wyraźniejsza jest to miejsce zgięcia, ale moim zdaniem nie o to chodzi. Po prostu przez to, że one zginają się inaczej, tutaj to zgięcie jest szersze i bardziej na środku. Tu idą takie dwie ledwo zauważalne linie. Czyli nie jedna, ale dwie Ale mam wrażenie, że są mniej widoczne. I to nie jest moim zdaniem kwestia tego, że ten był częściej składany. To jest po prostu inny mechanizm i wiele wskazuje na to, że Huawei tutaj znowu wymyślił coś lepszego. Pomijając fakt, że zerżnął od Samsunga to, że ekran jest w środku, ten większy, bo w poprzednich modelach Huawei'a ekran był na zewnątrz. One się składały w drugą stronę. Teraz się składają tak, jak powinny. Niesamowite ma się poczucie, kiedy się trzyma ten smartfon w dłoni. Wydaje wam się, że to jest, nie wiem, trochę jakbym trzymał bardziej obłego Samsunga S21 Ultra 5G. Mogę na to patrzeć jak na normalny smartfon. Oczywiście brak usług Google'a, o czym będzie później, i fakt, że to jest dostępne tylko w Chinach, sprawia, że nie mogę tego traktować jako pełnoprawną alternatywę dla flagowych smartfonów. Więc moglibyśmy tutaj rozmawiać o zdjęciach, które robi ten sprzęt. Robi takie nie najgorsze, ale też niewybitne. Moglibyśmy rozmawiać o dźwięku z głośników. Ekrany, zarówno ten, jak i ten mają 90 Hz odświeżanie. Możecie przełączyć też na 60 Hz albo na tryb dynamiczny. I fakt, że zaczynam już porównywać odświeżenie ekranu, umiejscowienie głośników i tak dalej do normalnych topowych flagowców sprawia, że zaczynam powoli traktować ten smartfon, jakby nie był składany, jakby to, że tutaj masz większy ekran, było tylko dodatkiem do normalnego smartfona. Cena sprowadza jednak człowieka na ziemię. 11 tysięcy złotych. To jest sprzęt, który jest dostępny w Chinach i kosztuje praktycznie dwa razy tyle, co Samsung S21 Ultra 5G. Więc okej, jest go dwa razy więcej, tego smartfona, i ma dwa ekrany, jeden jest dwa razy większy od drugiego, czyli w sumie jakby miał trzy ekrany, więc teoretycznie gdyby to tak przeliczać 1 do 1, to tutaj jest więcej. Nie chciałem powiedzieć za mniej, bo za więcej. No ale wiecie, o co chodzi, to jest 11 tysięcy złotych i nie ma tutaj usług Google'a i do tego chciałbym wrócić, ponieważ część z Was prawdopodobnie używa smartfonów od Huawei'a, które nie mają usług Google'a i części z Was udało się sklonować swojego poprzedniego Huawei'a i macie te wszystkie aplikacje, a jeżeli to nie są aplikacje, to to są skróty na pulpicie, a jeżeli nie są to skróty na pulpicie, to jakąś inną drogą zainstalowaliście sobie aplikację Huawei'a, a część z Was zastanawia się nad tym, czy może jednak wejść w Huawei'a bez usług Google'a, życie może nadal być piękne. Oczywiście, że tak. To jest trochę jak spanie w lesie. Są ludzie, którzy są w stanie pójść do lasu, zrobić sobie szałas i wyspać się w tym lesie. Ale większość z nas śpi w sypialniach, bo tak jest wygodniej. I tak jest ze smartfonami. Większość z nas, bez względu na to, jak dużo Huawei by zapłacił za artykuły sponsorowane, nieoznaczone i za filmy, w których ludzie mówią, że to jest naprawdę super proste, I abstrahując od tego, że część z Was naprawdę teraz mnie nienawidzi, bo wkurza się przed swoimi ekranami, być może ekranami Huawei'a, że to jest nieprawda, co ja mówię. Nie, to jest prawda, wy się przyzwyczailiście po prostu. Dla przeciętnego użytkownika, który nie jest przyzwyczajony do tego, że trzeba to wszystko obchodzić, mówię tu z własnego doświadczenia, to nie jest wygodne. Kilkukrotnie próbowałem, to po prostu nie jest wygodne i nie mogę tego ze zwykłej przyzwoitości w stosunku do ludzi, którzy są przyzwyczajeni do innego systemu, polecać. No i teraz, czy to dobrze? Ja uważam, że totalnie źle. Bardzo chciałbym, żeby ten smartfon miał usługi Google'a. Żebym wyciągając go z pudełka mógł odpalić wszystkie usługi, które mam skonfigurowane na innych androidowych smartfonach i cudownie. Ale jest nie tak bardzo cudownie. Dlatego nie będziemy mówić tutaj o wydajności tego sprzętu, o tym, jak się tutaj gra w gry na tym dużym ekranie, jak się ogląda filmy na Netflixie, czy aplikacje się dopasowują, czy się nie dopasowują, ponieważ w tej chwili niestety nikomu nie mogę polecić tego sprzętu. Ale ten sprzęt pokazuje, od strony hardware'owej jest niezwykle obiecujący. Pokazuje, w którą stronę idą składane smartfony i pokazuje, że przynajmniej moim zdaniem niedługo będą one godne polecenia. Gdyby tak wyglądał, chociaż to byłaby zrzynka. Ale z drugiej strony one wszystkie i tak wyglądają tak samo, te składane smartfony. Gdyby tak wyglądał Samsung Z Fold 3, który niedługo ma się pojawić, to powiedziałbym, dla niektórych ludzi być może jest to dobre rozwiązanie. Mając w tyle głowy, że 11 tysięcy złotych. Ale za innowacje się płaci. Kiedyś ludzie nosili telefony komórkowe w walizkach. I co, czy to było warte tych pieniędzy i kosztu połączenia? Nie, ale za innowacje się płaci. I tak samo jest w tym przypadku. Natomiast ta innowacja już wydaje się spełniać podstawowe potrzeby przeciętnego, no dobra, nieprzeciętnego fana nowych technologii. To jest Mate X2, niedostępny w Polsce i trudno dostępny w Chinach. Jak zatem udało mi się go zdobyć? Nie było łatwo, ale firma, z którą, jeżeli oglądacie moje filmy regularnie, to wiecie, że od jakiegoś czasu współpracuję, czyli ZEN, chwali się tym, że ma super obsługę klienta. I rzeczywiście Patrycja z tymi ludźmi, bo tam siedzą ludzie na tym czacie u nich, 24/7, rozmawia czasami przed spaniem. Nie wiem o czym, nie pytam. Ale podobno ci ludzie są w stanie bardzo dużo załatwić, ponieważ zajmują się sprawami za klientów, którzy używają ich aplikacji i kart. Więc stwierdziłem, że skoro ja mam problem z załatwieniem tego sprzętu, to niech oni pochwalą się swoimi umiejętnościami. I tydzień później miałem już tego mate'a u siebie. Także dzięki. To jest dobra współpraca. Podoba mi się. Dzięki również wam, że chciało wam się posiedzieć i posłuchać tego mojego ględzenia. Wiem, że to nie był najbardziej dynamiczny film na świecie, ale czasami mam potrzebę nagrać coś takiego. O technologii, która już niedługo być może będzie w naszych kieszeniach. Czego sobie i wam życzę, bo to oznacza, że będziemy obrzydliwie bogaci.
Be my remedy, yeah.